Witajcie kochani w ten piękny czwartek. Otóż dzisiaj zapraszam Was do zabawy ze światłem, które w sztuce jest bardzo ważne. Otóż dlaczego jest tak ważne światło? Ponieważ dzięki światłu uzyskujemy w obrazach trzeci wymiar, czyli głębię. Znamienitym twórcą, który wykorzystywał światło w swojej sztuce, jest Caravaggio. Caravaggio, który był nazywany niegrzecznym chłopcem, ponieważ miewał różne mm, trudne momenty w swoim życiu, natomiast jego sztuka była fantastyczna i do dziś jego obrazy cieszą oko. Dlaczego? Ponieważ swoich modeli wpuszczał do ciemnego pomieszczenia i oświetlał ich jedną smugą światła, przez co obraz nabierał tajemniczości, wyglądał tak, jakby postać wychodziła z mroku, oświetlona jedynie konturami i gdzieniegdzie rozświetlone partie ciała. Warto zainteresować się jego dziełami i zapraszam do zabawy ze światłem i z cieniem. Zgaśmy światło! Będziecie potrzebować dzisiaj kartki. Im kartka większa, tym lepsza. Co robimy z tą kartką? Przyklejamy ją na ścianę na przykład. Ja przykleiłem ją do kartoniku. Uwaga! Będziemy potrzebować modela. To znaczy kogoś, kto nam tutaj zapozuje. To może być twoja mama, to może być twój tata, ale to może być również twoja lalka albo jakaś ulubiona zabawka. Ja mam żywego modela. Proszę bardzo. To jest moja modelka. Model musi być oświecony światłem z boku. Sam również musi spoglądać na nas z boku, tak żeby, zobaczcie, jego profil tutaj się nam ładnie ukazał. Teraz będziemy potrzebować pisaka i pisakiem odrysujemy kontur naszego modela. Model nie może się ruszać, a my musimy to zrobić w miarę szybko i rysuję. Uwaga! Oto powstała praca. Wykorzystałem do tego światło, oświetliłem modela lampką w ciemnym pomieszczeniu, tak jak u Caravaggia. Model w ciemnym pokoju oświetlony jednym strumieniem światła. Powstają nam piękne kontury.
I jesteśmy z powrotem. Mamy już kontur. Teraz rozpoczyna się nasza twórcza zabawa. Cóż będziemy teraz robić? Teraz, kochani, temu naszemu profilowi nadamy pewien charakter. To znaczy dorysujemy. Mamy taki wstępny, fajny szkic. Za moment Wam pokażę, co z tym dalej można zrobić. Witam Was, kochani, ponownie. Teraz będzie nam potrzebny pędzelek, woda i czarna farba. Uwaga, tło. Nakładam farbę bezpośrednio na tło i pędzlem, jaki tam macie najszerszy pędzel, malujemy, zobaczcie, wszystko to, co nie jest naszym modelem. Czyli po prostu zamalowujemy tło na czarno. W ten sposób uwypuklimy naszego modela, wyciągniemy go bardziej do przodu. Nasza postać już robi się bardziej żywa, bardziej realna, bardziej rzeczywista. Co teraz będziemy robić? Teraz, kochani, będziemy potrzebowali cienkiego pędzelka i papieru toaletowego. Otóż naszej postaci teraz podbarwimy trochę włosy. Nabieramy trochę czarnej farby i uwaga, zobaczcie. Nałożyłem trochę czarnej farby i przecieram papierem, żeby była różnica między czernią włosów a czernią tła. Gdzieniegdzie mogę zaakcentować bardziej czarną farbą. Teraz, kochani, przejdę do podmalowania troszkę oka.
I papierkiem można przetrzeć. Teraz popatrzcie, robię trochę cienia pod, pod okiem. Troszkę na brodzie. Oj, za dużo mi się zrobiło. Dodaję wody. Zobaczcie. I rozmywam papierem. Zabieram jakby farbę. O, widzicie? I o to mi chodziło właśnie. Odrobinę trochę usta przyciemnimy. I znowu woda. O, nawet, nawet dobrze to wygląda. O, woda. I rozcieramy. Ciach. Teraz już zostało tylko podpisać pracę, więc znajdźcie na waszej kompozycji jakieś fajne miejsce. Voila. Kochani, oto oryginał. A tak wygląda kopia oryginału. Życzę powodzenia i udanego malowania ze światłem w ciemnym pokoju. Do zobaczenia!